Hejka, ogólnie przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, ale miałem dużo nauki. Ale dzisiaj wam pokażę, jak zrobić to w Please Donate. Chodzi mi o to, żeby wam ludzie Robuxy dawali. Więc wychodzimy. Stosujcie się tego, co ja robię na filmiku. Wchodzimy w więcej, a później w tworzenie. Jeśli weszliśmy już w tworzenie, wchodzimy w Creations. No i wchodzimy w ten nasz plac budowy, jakby ja bym to powiedział, tam co możemy robić wszystkie rzeczy. I wchodzimy, tutaj nie zapomniałem, gdzie to jest. I szukamy na tej zakładce z napisami passes, <laughs> powiem wam tak. I wchodzimy w to create passes. Sorki, ale nie umiem tak dobrze angielskiego. Bo no. No jak to już zrobiliśmy, to piszemy, co chcecie, jak wam ta osóbka da Robuxy, to co tam jej się wyświetli. Ja wpisuję po prostu dziękuję. Jak już napisaliśmy, to schodzimy do Creation, to na niebiesko chodzi mi. Nie będę tego czytał. I później wchodzimy w to, co zrobiliście w tego pasa, tego bilecika jakby. No i wchodzicie tam po boku macie sos, salsę, nie wiem, jak to wam powiedzieć. I przepraszam, ale ja tak trochę zapomniałam, jak to się robiło. No i musicie nakliknąć takie, żeby odznaczyć to właśnie item for sale i wpisujecie Robuxy. Ile chcecie mieć, ile chcecie, żeby wam ta osóbka dała Robuxów. Ale popatrzcie, jeszcze pod bokiem wam pokazuję, że napiszecie 36 na przykład, a wam da 25, więc po boku też patrzcie najlepiej. I wchodzicie w to niebieskie i wam na dole się wyświetliło, że passes coś tam, że zrobiony jest. I teraz wychodzimy z tego, wchodzimy w Please Donate'a. Tu szczególnie się męczyłam, żeby wam zaznaczyć, że trzeba wyjść, nie?
Więc dobra, udało się zaznaczyć. Więc wychodzimy. Odświeżamy tak jak ja na filmiku pokazałem. Wchodzimy w Please Donate'a. Szybko idziemy zająć stanowisko. No i Robuxy są tu Wam pokazane. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa, pozdrawiam.